Stał się dla mnie odpowiedzią na pytanie, jakie jest moje miejsce w Kościele, we wspólnocie. I ta odpowiedź jest taka, że trzeba iść i głosić Jezusa.
Dał mi taką wrażliwość na dzielenie się tym, co, co jest najważniejsze. A tym najważniejszym jest Boża miłość, to, że Bóg mnie kocha.
Kurs był, trwał długo, ale był bardzo intensywny. I, I Pan Bóg mi pokazał, jak dobrze można wykorzystywać czas, który jest Jego darem. I to też jest takie nowe doświadczenie i odkrycie. Nauczenie się otwierania na rzeczy nowe, nie mówienia przedwcześnie nie, nie dam rady, bo w żadnej sytuacji Bóg mnie nie zostawia samej, tylko, tylko mam Jego ducha.
Kurs Paweł pokazał różne narzędzia, jak można mówić, jak można przekazywać innym tą dobrą nowinę.
Można robić dużo dobrych i wspaniałych rzeczy, natomiast y, chyba to najważniejsze to jest po prostu powiedzieć komuś o Jezusie i że w Jezusie jest nadzieja i że nie wiem, jakby mogło być źle, to, to Jezus jest tym, który, który jest w stanie przemienić y, każdą sytuację.
Miłość wobec drugiego człowieka, wobec siebie, wobec innych domaga się ode mnie tego, żeby dzielić się tym, co jest najcenniejsze, najpiękniejsze. I tym właśnie jest dobra nowina o Jezusie Chrystusie. To nie jest tak, że kurs skończył się kilka lat temu, ale on ciągle trwa i już nie ma odwrotu. Wiem, że każde następne lata mojego życia to, to jest ciągłe głoszenie. Czasami jest trudno, czasami łatwiej, ale do tego muszę dążyć, żeby starać się właśnie przekazywać drugiemu człowiekowi dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie.